Taka sytuacja miała miejsce, że zastanawialiśmy się, czy utrzymywać oddział chemioterapii. Było to związane z tym, że nie było pacjentów na oddział chemioterapii. Była, byli pacjenci na oddział ambulatoryjny i byli pacjenci na oddział dzienny. Natomiast jeżeli chodzi o oddział, tutaj pacjentów nie było. Niemniej jednak w ostatnim czasie pojawiły się jakby nowe możliwości związane z tworzeniem konsorcjum na terenie Małopolski oddziału, oddziałów chemioterapii i takie konsorcjum dotyczące onkologii. No i chcemy w tym konsorcjum znaleźć sobie swoje miejsce i ten oddział utrzymać.
Na jakiej zasadzie miałoby działać to konsorcjum?
Dokładnie jeszcze nie jest wiadome, natomiast rozmawiałem ze szpitalem, z dyrektorem szpitala Rydygiera, z dyrektorem Masztabskim, no i zastanawiamy się, gdzie tu miejsce byłoby dla szpitala chrzanowskiego. Wiadomo tylko tyle, że cała onkologia, chemioterapia będzie skupiona wokół dużych ośrodków i będzie centralizowana. Tylko tak jak powiedziałem, to są na razie przymiarki, takie wstępne, wstępne rozmowy.
Czy to oznacza dla pacjentów nowotworowych, że na chemioterapię musieliby jeździć do Krakowa, bo wielu z nich tam się leczyło nawet, a tu korzystało z podawania chemii?
W związku z tym, że programy lekowe może robić tylko i wyłącznie, może organizować tylko i wyłącznie szpital, który spełnia pewnego rodzaju wymogi, my tutaj nie możemy korzystać w pełni z programów lekowych, ale po zmianach i po byciu w tym konsorcjum najprawdopodobniej będziemy mogli na przykład, jeżeli będzie sytuacja dotycząca raków płuc, tak, to będziemy korzystali z programów lekowych na raka płuca. I tu widzimy jakby swoją, swoją szansę, ale naszą szansą jest to, żeby być po prostu w tym konsorcjum.
Nie możemy korzystać ze wszystkich programów lekowych, czyli po prostu pewne chemioterapie i tak nie mogły być u nas podawane?
E, tak, tak. Natomiast ta sytuacja być może się zmieni, jeżeli będziemy w tym konsorcjum. I tutaj rozmawiamy z dwoma lekarzami, którzy chcą do nas przyjść, tak? I myślę, że sfinalizujemy rozmowy i, i ta oddział chemioterapii zostanie, zostanie utrzymany.
Czyli oddział chemioterapii zostanie utrzymany, ale może się zmienić obsada lekarska.
Tak, może się zmienić obsada lekarska, natomiast tutaj będzie dużo, duże znaczenie miało, jak my to miejsce w tym konsorcjum sobie, sobie zrobimy, jak, jak, jakie to miejsce będziemy mieć. Bo jeżeli nie będziemy mieć pacjentów, no to pustych łóżek, no to trudno mówić o utrzymywaniu. Natomiast jeżeli chodzi o ambulatoryjną i dzienną, to na pewno te, te chemioterapie zostają.